Siema, siemaneczko, chcę dziś Wam przedstawić fajne peryferia dla gracza na prezent pod choinkę. Wybrałem dwa fajne produkty, które zamówiłem ze sklepu X kropka com. Zamówiłem sobie już teraz, żeby je Wam zaprezentować i przedstawić, co kupiłem lub co możecie kupić bliskim na prezent. Więc zabieramy się do otworzenia paczuszki. I na szybko przedstawię Wam fajne gadżety, które ciekawie wyglądają i mega są użyteczne, więc zabieramy się za otworzenie. Więc pierwsze, co nam się ukaże, to stojak do słuchawek Trust, Kendor i Bungee Mouse U S B G T X dwieście trzynaście Trust. Więc przejdziemy do omówienia stojaka. Każdy by chciał, żeby słuchawki nie leżały na biurku, żeby nam się nie kurzyły. Więc wybór takiego stojaka pozwoli nam na odłożenie słuchawek w wygodnym dla nich miejscu i nas nie irytuje, że nam przeszkadzają, że musimy gdzieś je odkładać, przekładać. Taki stojaczek pozwoli nam ustawić słuchawki gdzie tylko będziemy chcieli. Przejdźmy teraz do omówienia Mouse Bungee. Całkiem fajny uchwyt na przewód do naszej myszy, który jest w miarę podświetlany i posiada cztery porty U S B. Wygląda bardzo fajnie i ciekawie. Więc czas na podsumowanie. Mamy tu nietypowe rozwiązanie, które nie są postrzegane przy szukaniu taniego prezentu, więc polecam taki zakup. Więc elo, trzymajcie się, cześć.